Cześć moi drodzy, siemanko, witajcie. Piszę nagrywam ten materiał wideo, moi drodzy, ze względu na ciężką sytuację rynku GPU w Polsce. Jest problem. Zrobił się problem z zestawami komputerowymi powyżej 3000 zł. Generalnie problem dotyka wszystkich kart graficznych układu 1060, 3 gigowej, 6 gigowej, 1070, 1080, GTX-ów oczywiście. No RX-ów to wiadomo, że nie ma w chwili obecnej. Może będą w połowie lipca dostawy. 1080 Titanium jeszcze są dostępne. Generalnie ceny poszły bardzo wysoko w górę i jest problem z dostępnością. Już wam mówię, o co się dzieje. Osoby zajmujące się kopaniem bitcoinów, kryptowalut, no kapnęły się, że GTX-y też się nadają do kopania, nie tylko RX-y. Bo brak dostępności RX-a to też jest właśnie wina tych, którzy zajmują się kopaniem kryptowalut. I budują sobie maszynki i maszynka składa się tam z przykładowo czterech, minimum tam chyba czterech grafik, a tak to średnio są spotykane tam 8 grafik w górę, nie? Są maszyny, które mają po 30-40 układów graficznych na sobie. No i wykupują to hurtowo, tak? Taka osoba, która się tym zajmuje, nie kupuje sobie 5 grafik, tylko kupuje 30-40 sztuk od razu, nie? Z takiego sklepu. I na przykład teraz zobaczcie zestawiki. Generalnie tak do 3000 jeszcze coś się złoży, tak? Bo się włoży 1050 Titanium itp. Itd. I się będzie śmigać, ale od 3500 wszystkie zestawy generalnie nie mają racji bytu, z 1070 też nie, to są, no bo po prostu tych kart nie ma, bo mają chore ceny, tak? To jest na przykład za 4000 z 1060 nie złożymy tego, bo ta karta jest niedostępna. No ładuj się, kurde. Jest bardzo duży problem i co by wam tutaj poradzić, kurczę, żeby to rozwiązać jakoś. Teraz jak sobie wejdziemy na Morele na przykład. Na Morelach 1060 są 4 modele tylko, z czego 3 gigowa kosztuje 1100 zł, ale mniejsza ile to kosztuje, nie? To są niby normalne ceny, ale to jest wszystko niedostępne, patrzcie. 0 sztuk i tak dalej, nie? Tego też jest 0 sztuk, bo patrzyłem przed chwilką. Ja to generalnie codziennie monitoruję, tak? Tak jakieś większe sklepy itp. Co się dzieje. To dzisiaj było, tylko że zobaczcie cenę, nie? Bo jest 6 sztuk. A, już jest niedostępne, dobra. To jeszcze komuś wysłałem bodajże wiadomość, że jest, ale cena jest duża. Także no cały czas wam staram się odpisywać itp. itd. Także w chwili obecnej nie ma żadnego GTX 1060 dostępnego na Morelach, w normalnych cenach i w normalnych ilościach.
Co lepsze, na komputerniku na przykład, jakbyście chcieli sobie wejść, są to GTX-y, tak, oczywiście, ale zobaczcie, jaka cena jest na przykład za 1060 3 gigową 1500 zł, gdzie na początku czerwca i w całym maju ten GTX kosztował 930-960 zł w zestawach, które polecałem. To samo tutaj 3 gigówka i tak dalej, 1500 zł, 1520, 3 gigówka, 6 gigówka zaczyna się EVGA zwykle od 1000, 1770 zł trzeba dać za 6-gigową wersję, która kosztowała na Marelach w maju 1100 zł, nie? 1110 zł kosztowała, czyli mamy 600 zł ponad podwyżki. Palit Dual, który kosztował 1200 zł, kosztuje 1780 zł, także to jest kolosalna różnica. I teraz to samo jest z podzespołami, tu mamy 1060, 1050, 1050 Titanium stoją normalnie i wszystkie te niżej karty. 1070, 1080, 1080 Titanium, moi drodzy. 1070 też podskoczyły do góry wysoko. Druga sprawa, ich nie ma, one te modele jakieś widnieją na Marelach itp. itd. Ale one są niedostępne za 2300, za 2200, może po sztuce jest, albo po dwie sztuki, tutaj 0 sztuk. O, 4 sztuki zostały, no ale 2200 za ten układ to jest co najmniej 400 zł przepłacone. No i za 2,5 tysiąca się zaczynają 1070 Phoenixa i Gaming X za 2550 zł, nie? To już są ceny naprawdę zaporowe, nie? 2,5 koła za 1070, 13 sztuk. No tego to akurat nie ma dostępnego już Gaming Xa. To też podejrzewam, że ten gainward dzisiaj zejdzie w ciągu, nie wiem, parę minut, może nawet będzie 0 sztuk. Bo coś wejdzie i wykupi to do koparki, także... I problem dotyka sklepów w całej Polsce generalnie. Na zachodzie tego jakoś tak szczerze mówiąc, no, widać to też na zachodzie, ale nie w takim stopniu aż takim wielkim jak u nas w kraju. Co do 1080 ceny, wczoraj polecałem, robiłem modernizację na streamie, wiecie, zestawów tych z 1080, czyli 5000 plus i wkładałem Zotaca. Było 30 sztuk wczoraj Zotaca. O pierwszej w nocy było 30 sztuk 1080. Nagrywam materiał o 11 rano, nie ma ani jednej sztuki, nie? Produkt niedostępny. To samo z 1080 Titanium. Też robiłem podmianki wczoraj, żeby ludzie mogli sobie te zestawy zakupić. 1080 Titanium. Kurczę, zwykłą łączyłem, czekajcie, gdzie ona jest? Tu. Tego Zotaczka wczoraj wkładałem zestawy, bo był dostępny, było 23 sztuki jeszcze. Dzisiaj wchodzę, są dwie sztuki i wczoraj kosztowało 3400 zł, dzisiaj kosztuje 3800. Nie wiem. Po prostu nie wiem, co ja mam wam powiedzieć. Znaczy, ja wiem, ja mam pewien plan, co robić dla kogoś, propozycję dla kogoś, kto chce złożyć sobie teraz komputer z nowych podzespołów, chce mieć wszystko nowe, ale nie może dostać 1060 w normalnej cenie, 1070 nie może dostać, 1080, 1080 Titanium. Sorry, że się tak bawię, ale spinarka sobie kupiłem, to się tak Odstresowywuję. I ten. Mam taką propozycję, że jeżeli ktoś chce teraz, ceny są chore, widzicie, tak? 1060 i tak dalej. Można bardzo dużo, trzeba dużo nadpłacić i tak jest, żeby nie stracić, żeby to przeczekać ten kryzys i tak dalej, moi drodzy. Cenowy. Zobaczcie, jeszcze tak z ciekawością pokażę 1060 Gaming X, ile kosztuje. 2000 zł. No to kurczę, o czym gadałem? 800 zł, nie, 2100 to jest 900 zł drożej, bo w maju kosztowało 1299 zł na Marelach. 1300 zł i kosztuje teraz 800 zł drożej, także no nie ma o czym gadać po prostu. Jeśli chodzi o cenach, żeby wyjść, żeby nie być stratnym, i żeby mieć ten komputer nowy, czyli babiachy i tak dalej, nowe na przykład teraz kupując, pod streama czy pod cokolwiek, propozycja moja jest taka, żebyście sobie składali te komputery, wiadomo, z tych zestawów i tak dalej, no z tymi procesorami do podkręcania i tak dalej, z tych przedziałów cenowych, które planujecie, ale zamiast szukać 1060, 1070, 1050 Titanium kłaść. I na przykład tę wersję albo Zotaca, bo jest cicha i dobra, MSI za 660 zł, albo gdzie on tutaj jest, kurczę, Zotaczek jeszcze, nie? Jeszcze gigabyte był o, tutaj jest 3 gigabyte. Nie drogą 1050 Titanium, bo to jest karta, która wam pozwoli grać nowe tytuły w średnich, średnio wysokich detalach. W większości gier będziecie mogli sobie ustawić wysokie detale, około 50 FPS-ów będziecie w stanie osiągnąć. I pozwoli wam przeczekać ten kryzys. One są dostępne, tak? 1050 są dostępne, moi drodzy. Bez problemu sobie je kupicie. Na razie w fajnej cenie, bo to też się może zmienić, bo jeżeli ludzie zaczną, na przykład posłuchają mojej rady i tak dalej i generalnie ludzie zaczną 1050 kupować, no bo wiadomo, nie kupią sobie 1060 i innych kart grafiki w takich chorych cenach, no to cena wiadomo, jak będzie taki popyt potężny, to 1050 Titanium też może podrożeć, tak? I na przykład się okaże za chwilę, że 1050 Titanium będziecie musieli dać 1000 zł, nie? No bo zobaczcie, jaki to jest gigantyczny przeskok. 1050 Titanium kosztuje od 600 zł się zaczyna, 650 za dobrą wersję kozacką. I dopiero potem jest 1060 na rynku, 3 gigowa za 1500, to jest ponad dwukrotność tego, nie? To nie wiem, co tu się stanie, ale to jak producenci kart grafiki nie zapełnią rynku, czegoś nie wymyślą, w sensie nie wydadzą szybciej układów grafiki przeznaczonych do koparek, no to będzie problem. Już jest problem na rynku do grania. Także proponuję w zestawie, moi drodzy, kłaść po prostu te zestawy powyżej 3000, przeczekać, kłaść sobie 1050 Titanium. Potem, jak już się cena unormuje, nie wiem, za 2-3 miesiące, bo podejrzewam, że to tyle może potrwać, 1050 sprzedać za 5 stówek i wtedy dopiero kupić już po normalnej cenie w miarę upragnioną 1060, 1070, 1080 itp. Ewentualnie kupić sobie używkę, tak? Jest jeszcze druga możliwość, którą mógłbym Wam zaproponować. Jest to oczywiście, jest to Amazon. Można kupić sobie bez żadnego problemu na Amazonie GTX 1060. Jest to sprawdzone. Nieraz zamawiamy z Amazona i tak dalej, także nie ma się co przejmować i nie ma się co martwić, że coś nas oszuka itp. Itd. Amazon to jest klasa sama w sobie i moim zdaniem warto sobie tutaj karciochy ogarnąć. Zobaczcie, gaming tutaj na przykład w magazynie w dniu 23 czerwca będzie 1060 Strix 6 GB, 315 euro. W przeliczeniu na naszą walutę 315 euro to będzie coś około razy kurs 4,30 około, gdzieś tak policzę mniej więcej. 1354 zł, gdzieś za tego Strixa będziemy musieli u nas zapłacić 1700 zł, nie? Jeżeli ktoś ma czas, to proponuję właśnie zainteresować się Amazonem i dostępnością 1060 na Amazonie, 1070. Kurde. O, tutaj na przykład 29 czerwca 300 euro, to będzie tak około 1300 zł. I to mamy, wchodzimy sobie, wiadomo, i darmowa wysyłka, tak? Darmowa dostawa. Tu akurat wcisnąłem Gainwarda za 276 euro razy 4,30 około 1200 zł wyjdzie z przesyłką około, nie? I to już jest po, wiadomo, darmowa dostawa i tak dalej, kurier. Także proponuję zainteresować się albo 1050 Titanium zestaw tymczasowo, żeby sobie po prostu grać w gry, tak? Przeczekać ten kryzys. Ewentualnie kupić 1000, ewentualnie kupić sobie, polować na karty na Amazonie. Z reguły to są karty wysyłane z Polski, wiecie, bo Amazon ma pod Poznaniem wielkie magazyny i z reguły tam 3/4 rzeczy będzie wysyłanych z Polski i możecie mieć te produkty w ciągu 2 dni. Także to bym wam sugerował. No i cóż, wracam za chwilkę na fanpage, tutaj wam trochę odpisywać, bo też mam wiadomko zapytania a propos tego, co się dzieje na rynku kart graficznych i tak dalej, to troszkę osób jeszcze czeka. No dużo osób się dziwi, bo nie wie, co się dzieje, czemu takie ceny i tak dalej. No cóż, takie coś nas teraz masakruje. Jakiś boom na kopanie kryptowalut. I to są właśnie koparki do kryptowalut złożone z kart grafiki, które nam graczom psują, kurczę, całą zabawę i frajdę i psują nam możliwość kupna fajnego komputerka w fajnych pieniążkach w chwili obecnej. Trzeba kombinować, nie? Trzeba kombinować. Dlatego moja taka sugestia, nie? 1050 w zestaw Titanium tymczasowo, potem sprzedać i kupić za 2-3 miesiące, jak się ceny uspokoją, jak wróci do normy, o ile to wróci do normy, kupić wtedy normalną kartę, ewentualnie walić na Amazona i z Amazona ściągać. No bo jeżeli nie Amazon, no to czekają was ceny, tak jakie wam pokazałem na początku filmiku, 1700 zł, 1800 zł i nawet 2000 za 1060.
Co moim zdaniem jest chore, nie? Ewentualnie konsola. Za 1000 zł PS4 i przeczekać ten kryzys na konsolce, potem ją sprzedać, kupić kompa. Tyle ode mnie, moi drodzy. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć. Jakbyście mieli jakieś pytanka czy coś, to oczywiście walcie śmiało, podzielcie się swoim zdaniem na temat tego pod filmikiem, łapkujcie i tak dalej. No cóż, postanowiłem sobie to nagrać, żeby chociaż sobie ulżyć, kurde, pogadać sobie w tym temacie, bo wkurza mnie to strasznie, bo lubię wam pomagać i składać fajne komputerki w fajnych cenach, a obecnie mi to bardzo utrudnia życie, że tak powiem, bo nie mogę wam złożyć fajnych komputerków w fajnej cenie powyżej tych 3-3,5 tysiąca, bo się kurde nie da. Niemalże w Polsce w chwili obecnej. No nic, cześć. Do nexta. Yo.